Siema, ja jestem PITERX9, to jest trzeci odcinek z serii Rayman Legends i dzisiaj przechodzimy ostatnie dwa poziomy w świecie. Chyba ostatnie dwa poziomy. A raczej tak. I na początek przejdziemy sobie, to jest Q. No, uratuj jakąś tam wojówkę. I ten odcinek będzie krótszy niż poprzednie, ponieważ kończymy sobie ten świat. Kolejny odcinek już będzie z nowego świata, czy tam światu, nie wiem, jak to się mówi. I kolejny świat to jest taki o żabach, nie że o żabach, ale będziemy w świecie żab tak jakby, ja go nie lubię. No ale trudno. Jak już jest w tej grze, no to jest. Ja tam... O Jezu, o Jezu, ale pominąłem. Ja tego to kompletnie nie pamiętam. Ale tu będzie... Ale tu pominę, tu mała. Coś czuję. Ale skupienie. Właśnie widzicie, nie pamiętam tego. Totalnie. No ale... No. Ale ja jestem słaby w tą grę. To jest gra, nie wiem. To jest dla jakichś dzieci, a ja nie umiem jej przejść. Okej. Teraz się musi udać, tylko... O Jezu. Czekajcie. No bo ja już musiałem Wi-Fi w telefonie wyłączyć, bo dzwonili do mnie. Nie teraz, bo nagrywam film. No. O Boże święty. Dobra, lecimy sobie dalej. Tam jakieś robaki w tle schodzą. Teraz muszę to przejść. O Jezu, już chciałem to spuścić. Dosięgnę, dosięgnę. To chyba już jest checkpoint. Wow, wow. Dobra. O Jezu, pominąłem. Oj, 300 nie będzie w 100%. Nie będzie na pewno. Chociaż nie no.
Ja liczyłem, że ja to za pierwszym razem zrobię, bo ja tą grę miałem na... Mam ją na konsoli i na konsoli się wygodniej gra, ale nie mam pada. Żeby nie mam pada jak podłączyć do komputera, tak bym grał na padzie. Nie wiem, spróbuję na kolejny odcinek ogarnąć pada, bo nieprzyjemnie się gra na klawiaturze. Tak w ogóle. I odblokowaliśmy kolejną... Nie, no już ostatni świat odblokowaliśmy. Nie, że ostatni, tylko no piąty. Bo ostatni to jest ten za 400 małaków, a my mamy dopiero 66. No bo ja lecimy bossa, zdajapałem. Breathing Fire. I nie udało mi się ogarnąć polskiego języku. No bo z tym to też się męczyłem. Ja pamiętam! Ja to pamiętam, jak się z tym męczyłem jako dziecko. No i mamy głównego bossa, smoka. Uwaga, stara się. Będzie tutaj swoją twarz. Mogę? Pamiętam tego bossa, ale nie lubię go, bo nie wiem. Przegrywałem jeszcze tym. Nie no, mógłbym wyskoczyć i ubić go, ale nie będę ryzykował. Poczekam, o, aż tutaj podleci. Dobra, dostał. Jeszcze dwa razy muszę go. Będzie tak bardzo krótki odcinek. No może nie aż tak bardzo, ale krótszy niż inne. Ten będzie trwał pewnie jakieś 10 minut, a poprzedni trwał około 20. Więc dzieje. No ale dobra, nie latać po światach. Jest jeden odcinek i wchodzimy na kolejny świat. Tak. Wchodzimy z pierwszego światu na przykład. Co? Dobra, bo ja sobie przypomniałem, że ja teraz że muszę go teraz pieprznąć. I to jest to nie chcę robić. Raczej w każdym świecie będziemy robić taki schodek, że ja sobie Chyba że więcej będzie poziomów z trzema małpkami, to nie wiem. Jak się uda. Jeszcze zobaczymy. Się zastanawiam, czy nie testować innych postaci, bo no nie wiem, czy testować te inne postacie, czy tak nie bardzo. Bo ja wolę grać Raymana. Nie lubię grać Globoxem. Globox jest spoko ziomek, ale nie lubię nim grać, on tak ślamazaje, nie wiadomo co się dzieje. Czekajcie, bo nie wiem co grać. Dobra. Tu jeszcze raz będzie. Wziął ogniem. Dobra. Tak sobie ostatnio znowu w Crasha Bandicoota grałem, ale totalnie nie lubię tą grę, ale totalnie nie umiem w nią grać. Raczej ją nagram, ale jeżeli będziemy na przykład na pierwszej części, bo mam tą N. Sane Trilogy, te wszystkie części w jedną grę, i po prostu zatrzymię się na przykład w pierwszej części na jakimś poziomie, a nie będę mógł go w ogóle przejść, to zaczniemy drugą część i będziemy tak skakać, ale mam nadzieję, że jakoś wyjdzie. No bo ja mamy tutaj pierwszego czarnoksiężnika i ja zawsze lubiłem go tak z nim poczekać i tak go potorturować trochę, ale nie będę przedłużał. Po prostu wypieprzę go w kosmos i mamy Globoxa z tym takim czymś, jakiegoś konia i świnkę. Taką kosmosową. A i tu będą te stworki takie. No, wpadł sobie. No i są te małe diabełki. No i one tak będą go kuć do końca gry i one będą się... Kolejne. Jest 5 miejsc, czyli 5 bossów. No, ale dobra. I mamy kolejny poziom i jeszcze ostatni został w tym świecie oczywiście. Dobra. Tensions in Trouble. Małaki w Tarapat. Coś się zapamiętało z polskiej wersji językowej. Dobra, lucky ticket. Bierzemy. Wejdź. I Castle Rock. No, weszłem w bossa. Jestem bardzo mądrym człowiekiem.
Exit level. Bo ja nie chcę przechodzić tego bossa jeszcze raz. Nie. O Jezu. I teraz Castle Rock. To ma dwie czaszki i jest to taki poziom, nie wiem, jak to powiedzieć. Taki teleporter do kolejnego świata? Nie wiem. O, i tu leci taka fajna muzyczka. I to lubiłem. Tylko w drugim świecie w wersji 8-bitowej jest tak ciężko. W ogóle. Na tamtym świecie jest bardzo ciężko. No i tu mamy. I przez cały poziom sobie tak biegniemy. Niszczymy przeciwników. Ja. Tu ma... Kiedy ja zdobyłem królową? Tak. Coś nie pamiętam. Zapomniałem się. Dobra. O Jezu, potem to tutaj dużo ludzi. O, teraz podpala wszystko. Tylko domku nie podpali. Jezu. I to jest taka wioska zniszczona. O, puść się na wirusa. No wiecie jakiego. Chyba. Dobra. Tu mamy ostatniego małaka. Dobra, ja tu mamy. Szkoda, że tego Raymana nie powstanie. Może niedługo powstanie jakaś i mam nadzieję, że będzie ona 3D albo 2D i nie jakieś szalone króliki, które będą tam jakieś w ogóle, tylko normalna gra o Raymanie. Taka jak na przykład ta, albo Rayman dwójka, albo trójka, bo ja jestem ogromnym fanem tych gier. Szczególnie dwójki. A myślałem, że puchar dostanę, a puchar dostanę dopiero no. Jak najazdy wyrobię w tym świecie, ale najazdy będziemy robić na końcu.
Czekajcie. A, odblokowaliśmy poziom. O, już mamy 17 tysięcy lumów. Jeżeli będziecie czasami słyszeć takie brzęczenie, to znaczy, że ktoś do mnie dzwoni. Na grupie, na Messengerze. No wcale taki krótki ten nie był ten odcinek. 13 minut. Pewnie 15 wyjdzie. O, małaka dostaliśmy. Nie wiem, czy kiedyś... Przejdźmy się do galerii bohaterów, bo odblokowaliśmy. Tutaj mamy... Ja wam zaprezentuję. Może ja wam zaprezentuję wszystkie te postacie. Tu mamy jakąś wizję. No. A Rayman. A Rayman to już nie muszę. Globox. No właśnie, widzicie, jak on się ślamazarnie rusza. Tu mamy Małaka. Ja go lubię. Znaczy, za dużo nie gram, ale spoko ten. Tutaj mamy męską wersję. Chyba męską. Tu mamy Globoxa w jakimś przebajaniu. Raymana, rycerza. Ten z... A dobra, bo to jest Małak w przebajaniu Raymana. Czerwony Globox. I z tego, co się poprzednio dowiedzieliśmy, to jest oryginalny ten kolor Globoxa. Glob ten, czyli no. Globox Małak. Glob Małak. I tutaj za 20 tysięcy lumsów będziemy mieli... Lumów! Lumów będziemy mieli Raymana. Też takiego globoksianego. Globoksianego. I tutaj już będzie. Ten w ogóle jest za 75 tysięcy. Zawsze był za 170 tysięcy. No tu mamy takiego, no, a Raymana bez przebajania żadnego. Może mi się uda go zdobyć, ale bardzo wątpię. Ale nigdy go nie zdobyłem. A chciałbym. No to takie zawsze osiągnięcie, że masz milion lumów. Takie. No tu mamy Back to Origins i może jeszcze wam to pokażę, bo myślę, że w kolejnym świecie zagram sobie jakimś właśnie tym małakiem. W kolejnym świecie chyba zrobimy sobie 2 albo 3 poziomy. Zależy. No i tutaj o, nam codziennie dają lumy i czasami monety. Także to też się opłaca. No ja miałem wszystkie.
Ja pamiętam, że kiedyś chomikowałem te zdrapki i potem miałem 80. To chyba już mówiłem. No ale... No bo ja to by było na tyle z tego odcinka. W kolejnym zaczniemy nowy świat. Zakumkana historia. O, teraz sobie przypomniałem, jak się nazywa ten świat, a tak to nie wiedziałem. No, to Zakumkana historia, tutaj już są takie kolejne. No, także widzimy się w kolejnym odcinku. Jeśli się podobało wam, to zostawcie łapeczkę. Subskrypcję też możecie zostawić. Cześć!